Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Titan Quest. I aktualnie nasz mag, notabene cieszę się, że mam tego maga, bo on mi daje bardzo duże poczucie takiej potęgi i mocy. Innymi słowy, czujemy, że mamy takiego człowieka w pierdola, który nie boi się nikogo, niczego, drwi sobie z wrogów i pokonuje ich mocą swoich zaklęć. Gorący, solidny kostur krzepy. Cóż to jest, moi drodzy? 9,18, 3,7 od ognia, czyli jak to wygląda w DPS-ie na sekundę? Zdecydowanie lepszy jest, jeżeli chodzi o DPS na sekundę. 19 aż. Pozwoliłem się obtłuc, to błąd, bo nie miałem za bardzo gdzie manewrować w tym wąskim korytarzu, więc oni mnie dopadli, nieco obtłukli. To był z mojej strony dość spory błąd, ale nie taki błąd krytyczny.
You can't hold anymore.
Oczywiście kolejna wyprawa do naszego handlarza. Aktualnie nie jestem dość zadowolony, bo wreszcie mi wydropiło jakiś lepszy kostur. Więc to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy, to też, to też, to też, to też, to też. Wracamy naszym dzielnym magiem. I nasz mag ma ogniste strzały. Aha, czyli cały ten teren de facto mamy sprawdzony i pozostaje nam tylko do zarypania nasz główny antagonista. To dobrze, ja zasadniczo jak gram, moi drodzy, staram się grać dokładnie, dobra, ten czarny obszar już przestał istnieć i idziemy na bossa, moi drodzy. Idziemy na bossa aktualnie. Który to boss? Mam nadzieję, że...
Który to boss jest niestety szybkęsem. Ale mogę mu zabić za to przydupasów. I nikt mi tego nie broni. Zabiłem ci przydupasów. No i co, jesteś szczęśliwy? O ile on ich nie przyzwał. Przynajmniej mam nadzieję, że ich nie przyzwał. Odbiegamy. Aż mu się znudzi i będziemy stosować taką taktykę partyzancką na niego. Walnijmy sobie wasze zdrówko eliksir many. Notabene koleś jest na 11 levelu. To jest hardy z niego kozak. Hardym koksem jesteś. Ale ja mam na ciebie twój
Not enough energy.
hardy koksu z ciebie. I hardo nas obtłukłeś, ale na szczęście mamy dużo eliksirów życia, więc poczekajmy, aż nam życie się zregeneruje. I dalej, ta sama, ta partyzancka taktyka. Widzicie, jak partyzancka taktyka się opłaciła na nim? Uff, nie było łatwo, moi drodzy, nie było lekko. Nie było lekko.
Your inventory is full. Your inventory is full.
Wróćmy się do obozu, posprzedajmy itemy. Bo to taki mini boss już, moi drodzy, mini boss. Ale jesteśmy w stanie skutecznie nawet z mini bossami walczyć.
53 zdrowia. Zdrowie czy energia? Energia. Sprzedajemy. Weźmy to rozpadające się Sulis. Co to jest droga dalej? Tak, i to jest jakby droga dalej do innej lokacji. Więc może najpierw pogadamy z Leonidasem, żeby nie pobiec bez wzięcia głównego questu. Majestatyczna skrzynia, łagodząca prosta opończa, esencja siły Heraklesa, chalcedońskich nerwów wilkliwości, żelazny wianek, 157 sztuk złota, ochronny pierścionek krzepy, ochronny wianek wytrzymałości. No, to ja rozumiem. 14 zbroi, 11 odporności na ogień, 8 inteligencji, 20 regeneracji energii. Zajebisty. Zbieramy. 14 zbroi, 8 odporności na truciznę, 36 regeneracji energii, to jest gorsze. Plus 8 odporności na elektryczność i 3 do siły, to też jest gorsze, bo ja chcę mieć 12% odporności, a 3 siły nie jest mi na nic potrzebne, ale kurde, takie itemy. Dobra, przenieśmy się i zobaczymy, co nam Leonidas powie. Oczywiście Leonidas w nocy też będzie aktywny, no bo jak żeby inaczej.
I tell you, stranger, we
I'll tell you the truth. I just joined you.
Spoko, wy mi nic nowego nie mówicie, jak widzę.
So, you killed it. I have to say, I didn't think you would. <laughs> You're no Spartan. Speak with the general if you must. Be quick. Leonidas is a busy man.
Spoko, więc mnie przepuśćcie, wy tępe trepy. A, no jeszcze ten quest poboczny legendarnego wojownika mam do wykonania.
Więc go od razu wykonajmy.
Hippias was okay? Just standing there. <laughs> Well, I should have known better than to worry about old Hippias. Here, take this for your trouble.
Spoko, mamy 500 expów i 2000 złota. Teraz pogadajmy z tobą.
So you're the one who brought the centaur down. I thought only a Spartan warrior could accomplish such a feat. So you are here on Diomedes' behalf. Very well. I will send a few of my men to defend his village. This isn't the first petition I've received requesting assistance. These beasts are everywhere now, and the lazy citizens who mocked Spartan discipline now whine for our help. No matter. Those creatures will regret the day they dared to step on Spartan soil. You must journey to the Oracle of Delphi. She will know where these monsters come from. I'd send a Spartan warrior, but I need all of them for battle. Go to Megara and find my old friend Timon. He can help you acquire a proper offering for the Oracle. Young warrior, remember, bravery is not born, it is made.
Spoko, czyli mamy udać się do wyroczni delfickiej, znaleźć... O, punkt umiejętności dostaliśmy. Fajnie, więc leveling tutaj. Co ja chciałbym sobie? Ja chciałbym błyskawicę. Dobra, tutaj mamy wszystkie zadania poboczne porobione. Zatem pozostaje nam tylko udać się do teleportu. I wracać do boju, moi drodzy. Wracać do boju radośnie, a chyżo. Nasz kostur radzi sobie świetnie z nimi. Widzę, że tutaj są trzy skrzynki, a nawet nie, już nie dwie, tylko trzy. Dębowy, solidny kostur to jest zwykły kostur, więc wątpię, by był lepszy od naszego.
You have no more room.
No tak. Brawo. Więc oczywiście sprzedamy mu itemy. 7,24. Ile obrażeń na sekundę? Mniej. Więc sorry.
78 zdrowia, 18 regeneracji energii. Gorszy. Łagodząca prosta opończa. Co prawda ma więcej zbroi, ale jest gorsza od mojej aktualnej. Mam aktualnie 31 kafli. Czy ty masz coś ciekawego, co chciałbym kupić od ciebie? Jakiś kostur. Krwawy. 15 wyssania zdrowia przez sekundy. Wyssanie zdrowia, czyli zabiera zdrowie przeciwnikowi, a daje nam? Nie wiem, ale obrażenia tylko 7-16. Widzę, że wszystkie kostury są gorsze, które masz. Ten zanieczyszczony, uschnięty kostur, ewentualnie byłby jeszcze fajny, ale to jest 7-15, my mamy 9-18. Więc nawet mocniejszy. Zatem nie ma w przyjacielu mój nic, co by mnie interesowało. Zatem leci na Szczecin. No i wracamy tam, gdzie byliśmy. I dalej będziemy kosić naszym OP magiem przeciwników. Tutaj widzę, że nic ciekawego, parę itemów. Ale parę itemów to zawsze parę itemów więcej. Mamy aktualnie 6. poziom. To dobrze. Fakt, że mamy taki poziom dowodzi tego, że... Okej, widzę, że tutaj jest spartański wartownik.
Yes, Delphi lies down this road. You will pass through Megara and head up the coast.
Dobra, wy upadliście aktualnie. Tutaj od ciebie wezmę sobie łuk. Maga wam najpierw załatwiłem. Bo ja myślę, a nie lecę do przodu na pałę i magu załatwiam w pierwszej kolejności. Bo żaden mag nie może być tak dobry i nie może się ze mną równać. No i tutaj macie trzeciopoziomowych tych, z czym wy do mnie startujecie. Trzeciopoziomowe mopki, przecież ja trzeciopoziomowe mopki to ja zjadam na śniadanie, moi drodzy. Dębowy uschnięty kostur miałeś, jak widzę. Więc brawo, gratuluję ci.
Harpie. Oczywiście jesteście moje, moje drogie harpie. Widzę większy obszar jaki. Może najpierw przejdźmy tutaj. W tym kierunku. Tu nie ma nic. Nie lubię tych przeciwników i to bardzo.
You have no more room.
Spoko, rozumiem. Rozumiem, czaję i kminie. Gorsze, gorsze, śmieć. Dalej nie da się niczego tym zaklnąć. Nie wiem, coś ja nie łapię czegoś. Chyba. Dobra, widzę jakąś jaskinię, zapewne to jest bonusowy obszar, akurat do spenetrowania fajny. Więc oczywiście wchodzimy do jaskini, no bo jak jest jaskinia, to w każdym RPG-u należy do niej jak najszybciej wleść. A, wy! Czyli jaskinie w Sparcie zamieszkują wyżeracze szpiku. Zapomniałem dodać słabi jak przecinek wyżeracze szpiku. Jakie itemy mi tutaj rzucisz, gro? Złote itemy, które mogą być teoretycznie dobre, ale to jest możliwość, a nie pewność. Aktualnie DPS-ujemy hardo, jak widzicie.
Oho, jakiś kostur wypadł. Jesionowy, solidny kostur. Czyli tutaj to jest taka typowa jaskinia do lekkiego wyekspienia się, do nazbierania itemów i tak dalej. Oczywiście jest tutaj sporo walki, a ja niedługo będę miał level. I już mi widzicie, wpadł level. <coughs> Sorry, musiałem sobie kichnąć. To jest level 7. Może najpierw nasze statystyki. Ja chcę mieć inteligencję powyżej 100, żeby się czuć pewnie, inteligentnie. Tu mam 3 punkty umiejętności. Ja potrzebuję hardego removala na bossa. Pomimo, że to kosztuje 80 aż energii, to potrzebny jest taki hardy removal na silniejszych przeciwników. Okej, punkt respawnu, czyli jacyś silniejsi wrogowie się chyba zapowiadają. Nie, a jednak wcale nie. Wcale nie silniejsi. Tylko raczej wrogowie, których w dalszym ciągu będziemy kosić jak kombajn zboże.
You can't hold any more.
Spoko, za ten teleport. Wracamy do naszej kochanej, znanej, lubianej Sparty. I lecimy do handlarza. Onuce zręczności, czy... Moim zdaniem, ale nie, onuce zręczności są lepsze nieco. Mają więcej zbroi, właśnie dlatego bym je sobie wymienił.
Łagodzący wianek jest o wiele mniej wart niż ochronny wianek, więc go sobie sprzedam. To też sobie sprzedam, to sobie sprzedam, to też, to i ogólnie wszystko. I zbieram hajs i to hardo. Wiecie, z czym ja myślę, żeby połączyć naszego bohatera na 8. poziomie? Bo tak się zastanawiam. Bo ogień da mi dodatkowe czary, którymi będę mógł DPS-ować, a w sumie to mi jest na kija potrzebne, jak tak teraz się zastanawiam. Wiem, a wiecie dlaczego jest mi to na kija potrzebne? Bo ja i tak zadaję spory damage tymi czarami, które już mam. Na przykład patrzcie, jak koszę tych tutaj wrogów. Wysysający prymitywny łuk. No proszę. Czyli jednak randomowi goście mogą mieć lepsze itemy.
You can't hold any more.
Spoko. Dla mnie to nie problem. Jednak mógł się postarać o większy ekwipunek. Na przykład takiej wielkości. Ale ogólnie ci przeciwnicy to takie randomowe prymitywy, których kosimy. O, dzień dobry. Nawet się wachmości nie spodziewałem tutaj.
Czyli tutaj ten obóz mamy wyczyszczony, więc możemy spokojnie przelecieć się tutaj. Come on, gro, gro, nie przycinaj, to jest niemiłe, kiedy przycinasz. Czyli ten teren mamy obadany. Więc jedyna droga prowadzi na górę. I już widzę gigantyczny obóz tych baranów, którzy radośnie wybiegną, żebym mógł ich zarżnąć. Jeden, drugi, trzeci. Proszę bardzo, dla każdego starczy. Nie zdążyłeś zadać mi nawet ciosu. I co ty na to? O, widzę, że mag ognia się tam znalazł, ale mag ognia oczywiście ma oczy z tyłu głowy i nie umie mnie trafić. Ma jakiś drżący kostur. Ech, kostur który ci się zbugował. Niestety tutaj ten item jest zbugowany, więc go nie podniosę. Szkoda, bo może był jakiś elitarny. Dobra, dawać mi co tu macie. Żelazne bransoletki i inne tego typu itemy. Kość na magów, kość wrogów.
You have no more room.
Na szczęście mamy rozwiązanie na brak miejsca w ekwipunku. To jest moje rozwiązanie, więc wracamy się oczywiście. Umieraj, panie centaurze. Tu widzę, że mamy skrzynkę. I kolejne itemy. Esencja cięciwy Artemidy. Ciekawe.
Jak na razie ci zwierzoludzie nie stanowią dla nas żadnego wyzwania. To nie są zwierzoludzie, tylko satyry. Czemu ja ich nazywam zwierzoludźmi? Myślę, że gra długa w moda Call of Warhammer sprawiła, że mi się nieco nazewnictwo myli. O, strażnika widzę, że macie. Ale ten strażnik pada jak szmata.
You have no more room.
Spoko, że tego załatwię i znowu się trepnę do Sparty, żeby zebrać sobie, żeby sprzedać sobie itemy. Zakina wyłącznie łuki. Na kij mi to w takim razie. 38 tysięcy już mamy, to jest bardzo dużo, jak na moje. Ale brakuje mi tutaj jakiegoś epickiego bądź legendarnego kostura. Normalnie tak bym się cieszył, dosłownie skakałbym tutaj przed wami z radości, jakbym trafił na taki item. Na jakiś epicki bądź legendarny kostur, który naprawdę zwiększyłby moją potęgę i to znacząco. Okej, widzę, że wkraczamy pomalutku na kolejny obszar. Ruiny Myken. I myślę, że to jest dobry moment po wkroczeniu na ruiny Myken, żeby zakończyć ten odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.